W pismach świętego Bonawentury możemy znaleźć następującą treść. Ona, Maryja, wszystkie błędne nauki na całym świecie pokonała. Ta, która prawdę w sobie poczęła i z siebie zrodziła. Wyjednała dla całej ludzkości pojednanie. Dlatego też cała cześć chrześcijan musi się z żarliwością do niej kierować. Jak Jezus podczas ostatniej wieczerzy podniósł oczy ku niebu i modlił się do Ojca o jedność pomiędzy apostołami oraz pomiędzy tymi, którzy dzięki ich słowu wierzyć będą w Niego, czyli pomiędzy chrześcijanami, tak my, synowie i córki polskiej ziemi, ośmieleni słowem świętego Bonawentury, wznosimy oczy ku Tobie, Maryjo, aby za Twoim przemożnym wstawiennictwem prosić Jezusa o jedność w naszym narodzie, tak bardzo wewnętrznie skłóconym, o którym coraz częściej mówi się, że jest pęknięty na pół. My, Twoje dzieci, dobrze wiemy, że źródłem pękniętego ojczyźnianego domu, którego nieprzerwanie jesteś matką i królową, są pękające jego duchowe fundamenty. Zatem walka, jaka toczy się pomiędzy mieszkańcami, obywatelami Polski, ma charakter duchowy. Toczy się ona o duszę Polek i Polaków, o ich być lub nie być przy Bogu. Być zaś przy Bogu to w konsekwencji zachować polską tożsamość, a co za tym idzie niepodległość naszej ojczyzny na wielu jej poziomach: geopolitycznym, ekonomicznym, społecznym i religijnym, bo od duchowości zaczyna się budować każdy dom. Ostatnie wydarzenia pokazały nam, że my, ludzie wiary, walczyć skutecznie mamy przede wszystkim duchowo, modlitewnie, poprzez posty, wyrzeczenia, czuwania, nowenny. Bo to walka nie z biednym duchowo, moralnie, pogrążonym w nocy swojego myślenia człowiekiem, ale ze złym duchem, w którego posiadaniu znalazł się ów człowiek. Że będąc pod Twoim królowaniem, władaniem, niewiasto miażdżąca głowę węża, zawsze zwyciężymy.
Nie z oczami uporczywie wpatrzonymi w medialne, manipulacyjne ekrany od lewa do prawa, z których wyziera ogień nienawiści, co ogałaca nas z chwały Ojca i Syna i Ducha Świętego, z obecności Bożej, rodzi pyszny bunt i coraz mocniej zaciska dłoń naszego serca, ale z różańcem w ręku, z oczami wpatrzonymi w okno monstrancji, z której emanuje ogień Bożej miłości, zdolny uzdrowić nasze zranione grzechem nienawiści, podziału serca, uzdolnić je do miłości, nawet nieprzyjaciół, czego oczekuje od nas nasz Pan, uzdolnić nas do mądrego duchowego rozeznawania, zgodnych z wolą Boga Ojca życiowych wyborów. Słusznie, jesteśmy zatroskani, zasmuceni, że nasza ojczyzna, ojczyzna świętego Jana Pawła II, jest taka podzielona. Zobaczmy jednak, ile w naszych małych ojczyznach podziałów, rodzinach, parafiach, wspólnotach, miastach i wioskach czy miejscach pracy. Podział zaczyna się w sercu człowieka. Kto za nim stoi? Diabeł. Z greki diabolos to kłamca, oszust, oszczerca, oskarżyciel, siejący podział, rozdzielający, rozdzierający. Wszyscy zatem potrzebujemy uzdrowienia naszych serc. Wszyscy. Wszyscy winniśmy na klęczkach wpatrywać się w Jezusa, adorując Go codziennie, bo napór zła jest ogromny. Ale nie z lęku, lecz z miłości pragniemy adorować Twojego Syna, Maryjo. Niech naszym dzisiejszym magnifikat wyrażonym względem Ciebie, Królowo Polski, będą słowa świętego Jana Damasceńskiego. Mając nadzieję w Tobie, Matko Boża, będę zbawiony. Mając opiekę Twą, niczego się nie lękam. Pod opieką Twą będę zwalczał i zwyciężał nieprzyjaciół moich, gdyż nabożeństwo do Ciebie jest bronią zbawienia, daną przez Boga tym, który chce zbawić. Chronimy się, Maryjo, pod Twoim niepokalanym sercem, bo jesteś naszą obroną. Tam swoje bezpieczne, najbezpieczniejsze miejsce znalazł sam Bóg, Najświętszy, Wszechmocny, Wszechmogący.
Jesteś naszą obroną, Maryjo, pomocą w walce z osobowym złem. Niczym potężna duchowa eskorta, niczym oddział zbrojny zawsze zwycięsko rozprawiasz się z oddziałem naszego największego, śmiertelnego wroga, jakim jest diabeł. Jesteś jak twierdza, jak zamek, zabezpieczający w nas Jezusa, jakiego przyjmujemy podczas Najświętszej Ofiary. Chronisz w nas Jego Słowo, które nieustannie rozważamy, bo to jest prawdą. Chronisz łaski udzielane nam przez Twojego Syna. Maryjo, kiedy jesteśmy w ciągłej relacji z Tobą, która jesteś w nieustannej więzi z Jezusem, to mamy pewność, że kontaktujemy się z prawdziwym Jezusem, a nie z demonem, który imituje Jezusa. Wszak demon lubi być małpą Boga. Na przykład lubi pogodzić wiarę z aborcją i sodomią. Pogodzić wiarę w cudzysłowie. Stąd nie możemy odstępować Cię na krok, nasza Matko. Nie możemy wypuszczać różańców z naszych dłoni w czas tak wielkiego zamętu zwodzenia moralnego, w jakim żyjemy, w czas fałszywych proroków, ekspertów, mentorów. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, uciekamy się do Ciebie, bo Ty nam wypraszasz łaskę rozeznawania duchowego, łaskę demaskowania złego ducha w ludzkiej postaci, pociągającego mistrza tolerancji i uśmiechu, bo taki jest Lucyfer, tak tłumnie kochanego przez liberalną, spoganiałą część naszego społeczeństwa, oddającego z coraz większą gorliwością cześć nie Twojemu Synowi, Jego Ewangelii, lecz zmierzającemu do samozatraty grzesznemu światu, nie mającemu nic wspólnego z katolicyzmem. Maryjo, oddajemy Ci całą ludzkość, wszystkich ludzi na ziemi, zwłaszcza serca wszystkich Polaków i Polek. Przemień te serca. Maryjo, która jesteś cała w Bożej obecności, w Bożej prawdzie, odrzyj te serca z kłamstwa, z duchowej nieświadomości, z duchowej ślepoty. Prosimy Cię, Matko, uzdrów swoje dzieci, w tym nas pierwszych. Rozważając tajemnicę światła, głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia, modlimy się za Kościół Święty na czele z Ojcem Świętym Leonem XIV, za naszą umiłowaną Ojczyznę, Polaków rozproszonych po całym świecie, Archidiecezję Częstochowską, Pauliński Zakon, konfratrów i dobrodziejów zakonu. Prosimy o pokój na świecie, nawrócenie dla świata, nawrócenie dla każdego z nas.
W pierwszy czwartek miesiąca prosimy Cię, Maryjo, o nowe święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne dla Kościoła Świętego. W sposób szczególny polecamy Ci, Maryjo, kapłanów nowo wyświęconych. Obroń ich, Matko, przed nieczystością tego świata. Wszak gdy opuszczają seminarium po święceniach, to dopiero zaczyna się walka o ich duszę. Polecamy Ci, Maryjo, wszystkich kapłanów, siostry zakonne, tych wszystkich, którzy będą czuwać przed Twoim cudownym wizerunkiem, apostolat Margaretki diecezji kaliskiej. Polecamy Ci, Maryjo, inicjatywę Powołani dla powołanych. Matko, pomóż nam tej nocy upodobnić się do Chrystusa jeszcze bardziej, którego będziemy adorować. Niech ogień miłości, ogień Ducha Świętego, Twojego Syna, uczyni nas jak On skałą, na której oprą się ci, do których nas poślesz, a tylu ludzi w beznadziei, tylu ludzi słabych, tylu ludzi zniewolonych, udręczonych, którzy pragną oprzeć się na Chrystusie, w kapłanach, w siostrach zakonnych, w nas, katolikach. Maryjo, prosimy Cię, abyśmy byli transparentni, abyśmy byli czytelnymi świadkami miłości Twojego Syna, aby świat uwierzył, że Bóg istnieje, że jest, a my, że zostaliśmy przez Niego powołani. Oddajemy Ci, Matko, wszystkie intencje złożone w Księdze Modlitwy Apelowej.